W przyszłym roku mamy pięćdziesiąte urodziny tego lotniska i trzydziestolecie spółki zarządzającej. Kilka miesięcy temu zorganizowaliśmy piknik dla młodzieży szkolnej. Bawili się, poznawali lotnisko. No ale jak jest młodzież, to muszą być seniorzy. Więc dzisiaj organizujemy dla nich potańcówkę. Chcemy, żeby się fantastycznie bawili. Nigdy nie słyszeliśmy, żeby była potańcówka na lotnisku, więc jesteśmy pierwsi i mam nadzieję, że seniorzy nam nogami odpowiedzą, czy im się to podoba, czy nie. Jak im się będzie podobało, to będzie impreza cykliczna.
Jest taki czas, że ludzie chcą się bawić. Szczególnie seniorzy potrzebują takiej zabawy i postanowiliśmy ich tu po prostu zaprosić. Zaprosiliśmy ponad dwieście osób z Gdańska, z Gdyni, z Sopotu, ale także z regionu, bo są tu ludzie z Gołubia, ze Stężycy, z Kamienicy Kaszubskiej i chcemy, żeby się dobrze bawili. I oni są właśnie tutaj. To nie przeszkadza w lataniu, to nie przeszkadza pasażerom.
Nie będę mówił konkretnie, ale już mam powyżej sześćdziesięciu lat. Ja czuję się, jakbym miał osiemnaście.
Trzeba wychodzić z domu, ruszać się i być optymistą. Nie można się zamknąć w czterech ścianach.
Zawsze się bawię świetnie, lubię dobrą muzykę, lubię dobre towarzystwo. Także impreza jest super.
Staram się na co dzień być aktywna.
A w jaki sposób?
No, w wielu klubach, przede wszystkim turystyka piesza.
Latanie, ale wszystko jest
Muzyka, jedzenie, atmosfera.
Super atmosfera, wszystko.
Tak, to przede wszystkim.
Ale panów za mało chyba.
Za mało panów, za dużo kobiet.
Po prostu ja nie widziałam, żeby się tak seniorzy bawili, chociaż to jest, to nie seniorzy.
Senior,
To seniority. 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 Bardzo pięknie. Podoba wam się?
Bardzo.
A co najbardziej?
No ten luz, ta muzyka, towarzystwo, przestrzeń.
Panie prezesie, nie wiem, kto wymyślił tę prywatkę, ale na takiej odlotowej imprezie jeszcze nie byłem.
To ja tylko powiem, bo jeszcze zróbcie brawa, bo to jest naprawdę pomysł warty dla Agnieszki Michajłow. Agnieszka Michajłow wymyśliła tą prywatkę, natomiast dajcie też brawa, proszę, dla moich współpracowników, którzy zorganizowali to, bo to jest też kawałek pracy, my się bawimy, a oni pracowali.